Witam wszystkich, Sport Prediction, przed nami typy na niedzielę, gramy o wielką kasę, zapraszam wszystkich na film. A partnerami kanału są STS Zakłady Bukmacherskie, LVBet, TotalBet, Forbet, Noblebet i BetCris. Linki do rejestracji macie w pierwszym komentarzu pod tym filmem. Przed nami niedzielne bombeczki, Lecce Crotone na dwójce 5,60, Kopenhaga przegrywa u siebie z Odense za 7-0, Tigres St. Louis dwójeczka 6,60 i Partizan Radnicki na remisie za 8-0. Niedzielne kursy powyżej 2-0 to Fuenlabrada wygrywająca z Alcorconem za 2,05, Citadela Benevento dwójka 2,70, Laci Kukesi 1 2,20, Aguasanta Mirasol dwójeczka 2,40, Czernomore Ludogorec dwójka 2,20, Teplice wygrywają z Karwiną za 2,25, Lamia pokonuje Smyrnis za 2-0, Machida Ryukyu 1 2,10, Alcor Shamal 1 2,50, Cartagines wygrywa z Herediano za 2,25 i Oida z Safi na jedynce za 2,30. Remisiki to Espanyol Sevilla 3,30, Warta z Radomiakiem 3,30, Wenecja Genoa 3,35, Al Ittihad Orlando 2,95, Zanaco Pyramids 3,15, Bombkowo Saura z Royalem Leopards za 7-0, St. Polten Liefering 3,65, Saint Truden Leuven 3,55, Atletico Mineiro z Flamengo 3,20, Nordsjælland Brøndby 3,45, Deportivo Ahuapa z Nueva Concepción 3,65, Okayama Kofu 3,0, Jeunesse Esch Niederkorn 4,60, Rapide z Berechidem 2,85, Chindia Botosani 3,05, Konken United Muangthong 3,30, Gaziantep Adana 3,35 i Phoenix Wanderers 3,40. Królewski kuponik na niedzielę to wygrana Nicei, Utrecht z podpórką i overek w meczu Cambuur Feyenoord 2,5 brameczki. Do wyjęcia z kuponu królewskiego równe 1400. Liga Typera to mecz Lechii z Lechem. Odpowiedź warta 5 punktów do rankingu Ligi Typera, który zostanie zaktualizowany po weekendzie. Póki co pierwsza trójka to Poker, Paweł Luszczak i Przemek. A ja zapraszam do mojej nowej grupy VIP-owskiej, w której królewskie kupony na zmagania Ligi Mistrzów, Ligi Europy i Ligi Konferencji, na wszystkie mecze pucharowe, aż do finałów. Zainteresowanych zapraszam na sportpredictions.pl, @gmail.com. Mamy również normalne grupy piłkarskie, VIP Standard i VIP Premium. A tak wygląda statystyka serii filmowych na chwilę obecną. Wymaga ona jeszcze aktualizacji serii dziennych. Aktualizacja ta będzie po weekendzie zrobiona zbiorczo. A ja na chwilę obecną dziękuję Wam za uwagę. Zasubskrybujcie kanał, zostawcie łapeczkę w górę. Życzę wszystkim powodzenia i do usłyszenia w kolejnych filmikach.